Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale. Znajdujemy się w takim właśnie opuszczonym starym domu, w którym znalazłam dość ciekawe takie plastikowe wazoniki. Świetnie wyglądają. Kubeczki różnego rodzaju. I tutaj mamy obraz z rodziną świętą. Dom jest bardzo staruteńki. I to jest widać. Zobaczcie, tutaj w szafkach znajdują się jakieś pozostałości. Tam mamy pełno słoików, przetworów różnego rodzaju. I ciekawy stolik wychodzący z szafki. Coś ten deseń. Tutaj mamy gazety, jakieś różnego rodzaju kieliszki. Takie właśnie niewielkie. I takie wazoniki. Więc to kubek. Nie wiem, co to jest. Tak, to był kubek. Bardzo ładny. I zobaczcie na tę mega pajęczynę. Jeszcze Wam pokażę później ten dom z zewnątrz, bo on jest dość specyficzny. A zobaczcie tutaj. Można tutaj wpaść. Ktoś po prostu to zabezpieczył. Nie wiem, co tam było, ale coś musiało być pod podłogą, skoro tak to wszystko wygląda. I trochę strach tutaj chodzić, bo nie wiem w zasadzie, czy coś pod spodem się nie znajduje. Tu mamy sito, czajnik. Bardzo duża ilość słoików różnego rodzaju. Zaświecimy sobie światło. Tutaj było główne wejście do domu i schodki, które prowadziły, nie wiem w zasadzie gdzie, na poddasze. A tutaj znajduje się taka stara meblościanka. Jeden, zobaczcie. E, taki kredens, ale dość stary. I fotele. W tamtym pomieszczeniu totalny śmietnik. Już nic tam nie ma. Zobaczcie te uchwyty charakterystyczne i klamki. No przegenialnie to wygląda. Tutaj mamy coś. Nie wiem, co to jest w zasadzie. Ale wygląda dość nietypowo. Dajcie znać, co to mogło być. Na łóżku mamy pełno śmieci. Takich dość dużo jest. A tutaj mamy stare radio. I oczywiście znajduje się tu kuchnia. Kuchnia już taka trochę innego typu. Stare radio. Jeszcze na magnetofo-, na magnetofonowe.
I zobaczcie to krzesło. No, niebywale ciekawe. Tu znajduje się również jeszcze taki kubek na suszarce i taki powieszony na powiedzmy jakieś przybory codziennego użytku. Kubeczek, nie wiem czy też tak, już nie ma ucha, ale wygląda przegenialnie. Tam mamy jakieś lekarstwa, talerzyki, kubki, coś w ten deseń. Pójdziemy do kolejnego pomieszczenia, do ostatniego. I jeszcze ja Wam dogram. Znaczy dogram, dorobię jeszcze Wam zdjęcia, oczywiście pokażę co i jak. Wow, zobaczcie ten pokój, podłoga się zawala. To szafa. Szafa już jest generalnie pusta. I piec. Jeny, piec jest w całości. No nie wierzę. Zobaczcie. Jeszcze nawet rury są. Ha, bardzo ciekawe. Szafa widać, że mega stara. I taki żyrandol ciekawy mamy wewnątrz. Na szafie znajduje się jeszcze parasol. I te fotele. No klimat jest tutaj specyficzny. Ale widać, że co wartościowe to już zostało tutaj mm, rozgrzebane. Co mamy tutaj jeszcze? Łóżko również dość stare. Już krzaki wyrastają wewnątrz. Zobaczcie te różowe firany. Normalnie kosmos. Nakręciłam się, szczerze mówiąc. Tu mamy znowu takie kieliszki. Dość ciekawe, takie malutkie. Eee, lekarstwa. Co tu jeszcze ciekawego się znajduje? Tu mamy lekarstwa, tu mamy łóżko. W zasadzie to tyle, bo tu widać, że większość rzeczy została już no, rozkradziona. Łóżko takie wsuwa-, wsuwane, chowane. A na szafie mamy kalendarz. Bodajże. Zaraz zobaczymy, czy to jest kalendarz. I znajdują się tu książki. Kartka maszynowa. Aha, coś w ten deseń. A tu znajduje się książka. Książka? Nie, to jest zeszyt. Patrzę, zeszyt. Chemia. Klasa ósma. Ojej, data. osiemdziesiąty szósty rok. To przynajmniej wiemy mniej więcej, z jakiego roku mógł pochodzić ten domek. Także tak to wszystko wygląda. Tam mamy jeszcze jakieś ozdoby i spraye, zapałki. W zasadzie to tyle, nic ciekawego tutaj za bardzo nie uświadczymy, ale tak to wszystko wygląda. Stoję na łóżku, dlatego to tak trzeszczy. Chciałam wam pokazać mniej więcej co i jak. Także dobra, zbieram się i lecimy do kolejnego domku. Dziękuję wam, że jesteście, że oglądacie do kolejnego filmu. Cześć!